Cześć moi mało miłośnicy włosów. Jesteście na kanale 360 stopni. Mam nadzieję, że ty obserwujesz nasz kanał, a my dziś wyjeżdżamy do Poznania. 11 kurwa! Na koniec! W końcu jesteśmy w Poznaniu. Dla was to było jedna sekunda, dla nas 2 godziny. Lecimy robić room tour.
Chcesz dojść, gdzieś
Cześć. Jutro mamy tu u was szkolenia, tak? Mieliśmy fajną możliwość dziś przyjść w ten barbershop, w którym jutro będziemy prowadzić szkolenia. Nazywa się, jak widzicie,
Scarface.
Scarface, tylko tu wszystko na odwrót. Ale jeszcze dużo raz zobaczycie tą nazwę. Patrzcie, jak dużo włosów, jak dużo pieniędzy chłopaki dziś zarobili. <laughs> Okej, a my lecimy w nasz place do spania. A może się wyjdziemy, a może się wyjdziemy.
Może jeszcze nie.
Ale po atmosferze możecie zobaczyć, że taki dość klasyczny barbershop. A wy każdy znacie mój styl. I dziwne, że jestem tu, nie? Ale coś zmienia się cały czas, nie? W tym polskim kraju. I to jest super. Dzięki za zaufanie. <laughs> Skąd ja mam taki biceps, którego u mnie nie ma? Musimy cały czas chodzić po tym schodom w jakimś starym mieście z takim ciężkim bagażem. Cały czas. Nigdy w życiu nie ma windy w tych kamienicach. Patrzcie. I lecimy do góry. Типа, я хук и по домам, только польская версия. По mieszkaniam. Сейчас я Давай я зайду первый, потом выйду, ты постучишься.
Po chatam.
Я скажу, о, MTV. Подожди. O, hej, MTV. To jest program po mieszkaniom. Zapraszam do mojego mieszkania. Tak wygląda.
Дальше patrzymy.
Tak.
Ну да, нормально.
Fajnie.
Ну блядь.
Myślicie, że mieszkanie jest dość małe i nic nie mogę wam tu pokazać? Powiem, że mogę. Ponieważ przyszliśmy i co widzimy? Że łóżko wygląda jak używane. A my jesteśmy tu pierwszy raz. To nie my zrobili. Jeszcze ręczniki.
W łazience są też używane. O czym to mówi? Mówi o tym, że u nas nie ma pieniędzy i robimy te szkolenia za darmo. Mieszkamy w takich lokalach z różnymi ludźmi, których nie znamy. <laughs> Nie zajmujcie się tymi szkoleniami, nie polecam. Jeden browarek na noc, żeby jutro szkolenia udało się. Widzimy się jutro. Ja to nie zostawię. Good morning everyone. Jesteśmy w Krakowie.
Krakowie.
Good morning everyone. Jesteśmy w Poznaniu. Dziś mamy szkolenia w barbershopie
Scarface.
Scarface. Good morning everyone. Jesteśmy w Poznaniu i po raz godzinę prowadzimy szkolenia w barbershopie Scarface. Patrz, co ja mam? Co ja mam w swoich rękach?
Nowe buty.
To szczęście. To uśmiech na twarzy. To jest nie drylowiec, to jest estet. Nowiutkie, patrz. Raz po kółkeczek.
O, trochę nawet pachnie.
<laughs> Prawie. No i patrz, jak elegancko.
Da. Dobra.
Z dniem рождения, Саня. Счастья, здоровья. Вырубай. Konie tu też
Konie?
Konie tu też są, nie? Jak w Krakowie. Wieczorem był browarek, a dziś śniadanek na dobry dzień.
Jesteście projektantami naszych czasów i przyszłość naszej branży zależy tylko od was. Możecie siebie nazywać fryzjerem, barbierem, stylistów włosów, jak chcecie. Ale musicie pamiętać tylko o jednej rzeczy, że jesteśmy tu, żeby robić ludzi pięknymi. Jesteśmy lekarzami stylu klienta. Chcę wam otworzyć oczy na to, ok? Dzięki wam za tą prezentację. Mam nadzieję, że wam podobało. Będziemy przechodzić do demonstracji.
A peaceful crowd of that many people.
Coś takiego.
A teraz jak ma tę grzywkę tak do góry, to będzie mu się trzymać, czy jak myślisz, czy to mu się za, nie wiem, pół godziny, godzinę?
No jak chce, tak może ułożyć.
Just for the music. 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 Just for the music.
To był ostatni model na dziś. Mam nadzieję, że było ciekawe, nie trudne. Dzięki wam za wasze pytanie i owacji.
Sasha. No. Давай, до свидания.
What did you say?
Goodbye.
Bye.
Jebać. Jebać. Dzień drugi, kurwa. O.
Dobre, no.
Na brodę samą, tylko na to.
Nie, w ogóle my patrzymy na te pomiary, patrz. Na szerokość czoła, policzkowych i żuchwy.
Mhm.
I widzisz, że tu stoi wszystko w jednej linii.
Tak, no.
No to jaka jest twarz?
No taka prostokątna, tak?
Prostokątna twarz.
Tak. Powodzenia.
Chcecie fejda? Chcecie fejda? Może chcecie fejda?
Wielki dziękuj za nauczanie. Spodziewałem się, my jeszcze sustreniemy się.
<laughs> No cóż. Poznań, dziękujemy za te weekendy. Niesamowite miasto, niesamowite restauracje, niesamowite szkolenia. Mam nadzieję, że wy patrzyli, oglądali nasze stare filmiki gdzieś tu. No i obserwujcie nasz kanał, dla nas to jest bardzo ważne. Obserwujcie mój Instagram. No i widzimy się w kolejnych filmikach.